Dobry wieczór Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie w Galerii Labirynt Miejskiego Ośrodka Kultury w Zambrowie. Wernisaż wystawy w innej tonacji, wystawy poplenerowej Przewięź 2016. Gościmy przedstawicieli artystów plastyków, którzy uczestniczyli w plenerze malarskim Przewięź 2016 i my mamy szczęście, że ich prace autorskie trafiły do Galerii Labirynt Miejskiego Ośrodka Kultury w Zambrowie. Ja witam Państwa bardzo serdecznie i chciałabym przedstawić Państwu uczestników pleneru w osobach pani Barbara Piekarska, Babiki Art. Witam Pani Basiu. Pani Joanna Ćwiklińska i pan Krzysztof Chyży. Zapraszam Państwa do mnie. Dziękując za przyjęcie naszego zaproszenia, wręczam Wam kwiatki, symbol skromności. Dziękuję Pani Asiu. I dla Pana Krzysztofa podziękowania. Dziękuję. W innej tonacji, jak widzicie Państwo, obrazy są przepiękne, a przedstawiają wizję autorską każdego artysty malarza. A ja zapytam, co było inspiracją dla Państwa w tworzeniu swoich autorskich dzieł. Za chwilę obejrzymy tę pracę, a teraz oddaję głos naszym gościom. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Pytanie było, jaka była inspiracja, tak?
Tak.
No inspiracja zawsze jest podobna, kiedy wyjeżdżamy na coroczne plenery, zawsze w sierpniu, otoczeni naturą, Podlasiem przeważnie, i czerpiemy z tych zasobów natury właśnie inspirację, jak widać tutaj. Obrazy są przetworzeniem naszych wrażeń, ale wszystko odwołują się do natury, prawda? Widać to. Także ja z kolei chcę też podziękować, że ta galeria w Zambrowie jest taka zaprzyjaźniona z nami i zechciała nas pokazać, bo to dla nas także i duma, i zaszczyt, bo obrazy wyglądają tu wspaniale. Jestem naprawdę pod wrażeniem tak pięknej ekspozycji. Nie sądziłam, że tak zagrają te obrazy w tym otoczeniu tak dobrze. Także bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękujemy za miłe słowa. Jesteśmy bardzo wdzięczni, że jesteście zawsze z nami i że wasze prace mogą zambrowiacy i goście podziwiać. Dziękuję.
Wzajemnością.
Pani Asiu, proszę.
Właściwie koleżanka powiedziała wszystko. Jesteśmy zaszczyceni.
Bo byłam pierwsza.
Chyba że Krzysztof chce coś od siebie dodać, to...
Coś dodać? W tych spotkaniach, może dodam tak, w tych spotkaniach myślę, że ważni są ludzie i ja to zawsze podkreślam, bo to przechodzi później dalej. Większość osób, które się spotyka na plenerach, też działa w takiej grupie też Bohemia i właściwie Plener to bohemia, bohemia to większość osób z pleneru. I chyba właśnie kontakty poza plener to jest takim dopełnieniem, to takiej wycieczka, wyjazd wakacyjny osób, które się spotykają w ciągu roku i się już znają. To jest chyba najważniejsze w tym wszystkim.
A więc ta przyjaźń, która jest przyjaźnią, jednocześnie jest przyjaźnią w plenerze i pokazaniem tego nastroju w trakcie tego pleneru.
Tak. Oczywiście. Tak.
To, co widzimy na waszych autorskich pracach. Dziękuję i zapraszam. Wernisaż w innej tonacji uważam za otwarty. Od 3 do 31 marca będziecie mogli Państwo podziwiać pracę artystów, którzy uczestniczyli w plenerze malarskim Przewięź 2016. Dziękuję i zapraszam do obejrzenia.
Dziękujemy.